Witajcie w dzisiejszym odcinku. Chciałam wam pokazać, jak zrobić pokój przy takiej no, szafie drewnianej. Ym, z różnych mebli takich, które sama zrobiłam. Dobrze, teraz zostawiam głos Marysi, aby ona zrobiła pokój. Tu są meble. To zaczynamy. To takie biureczko może być. O tutaj na przykład. Tutaj, nie wiem, krzesło do biurka. Takie kanapa. Taka, nie wiem, tu na przykład. A tu łóżko takie na przykład. A tu taki materacek, nie wiem, może być. No. Poduszeczka taka. I taka maluteńka poduszeczka może jeszcze być. Obok taka. Dobrze. Teraz tutaj mamy takie fajne, nie wiem co to jest. Ja myślałam, żeby to tak tu ustawić. O. Tak to będzie wyglądało. O. Tu mogą być nawet na przykład fotele, nie wiem, żeby mama obok usiadła, mogła się nauczyć. Jeszcze ostatnia rzecz, takie zdjęcie z kotkiem. To może być tu, nad takim jednym fotelem. O. I w tym pokoju może zamieszkać wasz pet shop. Na, czyli na przykład ja. Teraz mogę wam pokazać scenę z mojego nowego pokoju, gdy przyszła do mnie przyjaciółka. Dobra, to zaczynam. Usiądę sobie. Proszę wejść!
Cześć.
O, cześć! Fajny mam nowy pokój.
Tak, piękny.
Wiesz co? Nikt dawno do mnie nie przychodził.
<laughs>
No wiem, śmieszne to. No ale cóż, takie życie. Nie.
Hmm.
No. Nawet mama często siedzi w pracy i ze mną nawet lekcji nie chce odrobić.
Tak?
No.
No, u mnie trochę, trochę tak, trochę tak średnio po, pokój jeszcze nie jest zrobiony.
To wy macie remont?
Mhm.
U, to gdzie teraz śpisz?
Ja? Bo ja mam taki specjalny pokoik i tam jest, i tam nie remontują, bo tam jest, bo tam jest taka piwnica moja, tam jest taka skrytka moja, ja tam mam łóżko.
Aha, czyli tam są swoje meble?
I tak.
Ale świetnie.
Tam sobie śpię teraz.
No, ale po, po mnie niedługo przychodzi jakaś pani, która mnie gdzieś zabiera. Mama powiedziała, że to jej koleżanka z pracy i że będzie na imię Ewa, czy jakoś tak.
I już nie będziesz tutaj mieszkać.
Będę, ale mama powiedziała, że ona się mną zaopiekuje, nie?
Hmm, szkoda, nie?
No, szkoda. I to wielka szkoda.
E, zaczekaj, bo dzwoni do mnie telefon, zaraz przyjdę.
Spoko, to ja sobie usiądę na kanapie.
No.
Ja jeszcze pokażę tutaj tabliczkę. O, tutaj.
Tak.
Tabliczka.
List do ciebie przyszedł?
Mhm.
Ło. To może pójdziesz do domu go otworzyć. No, to pa.
Dobra. Tak.
No, to to by było na tyle z tego filmiku. Zapraszam was do następnych.
Yy, I ja też żegnam bardzo.
Pa, pa! O!